Opowiem wam historię o tym, jak stałem się woodstockowym wojownikiem. Do tego czasu byłem stulejarz, nie jeździłem nigdzie, bo social skill za niski, a samemu to smutek JPG. Ale myślę sobie, chuj, 16 level wbity, to coś szalonego trzeba w życiu odjebać. A wszyscy gadają, że to takie szaleństwo i rozpusta i w ogóle to jadę. Przyjechałem dzień przed, namiot rozbiłem, nie tylko w spodniach na lożki i nawet jakoś socjalnie poszło. Dookoła w pizdu wiary, nie trzeba się za dużo wysilać, żeby kogoś poznać, bo każdy najebany i jak machniesz browarem, to normalnie się rzucają do ciebie jak naziści na promocję w Gazpromie, także no samoocena poszła parę poziomów w górę, więc najebałem się, zażygałem na własny namiot i poszedłem spać. Generalnie impreza z rodzaju tych udanych. Obudziłem się drugiego dnia z mieszanką podekscytowania i kaca, bo poprzedniego wieczoru dowiedziałem się, że pierwszy dzień festiwalu jest totalnie inny i lepszy i że zapamiętam go do końca życia. Dlatego wstałem, opryskałem się cygańskim prysznicem i poszedłem pod scenę. Na scenie zaczęło się normalnie. Jakieś dzieciaki z instrumentami, chuje muje dzikie węże, ale żadnych sztosów, tak jak obiecywali, nie było. Też się pytam wiary dookoła, co jest kurwa? Gdzie te bijatyki, ladacznice i strzelaniny, co mi obiecywali? Odpowiadali, żebym zamknął mordę i czekał. To też zamknąłem mordę i czekałem. Może jakbym nie był frajerem stulejarzem, to bym im nawet wyjebał za taki tekst, ale biłem się ostatnio w przedszkolu o rowerek, więc speszony siedziałem cicho. Po paru godzinach takiego gówna zaczęło się już ściemniać. Wiara z dzieciakami poszła w chuj do domów, bo po chuj w tłumie brudu stać po nocy, jak się ma życie i godność. Myślę sobie, no jak teraz się nie zacznie, to nigdy. No i nie pomyliłem się. Zaczęło się dziać, ale nie byłem przygotowany na takie wydarzenia. Najpierw rozległ się dźwięk syreny, a następnie na scenie pojawił się on. Sam wielki filantrop Jurek Owsiak. Myślałem, że powie coś w stylu, że mamy ładnie się bawić i dziękuję za przyżycie, ale on nie. On wziął do ręki mikrofon i przeciągłym krzykiem wypowiedział jedno słowo. Jebanie! Na ten okrzyk wszyscy dookoła zaczęli się grzmocić. Ale jak grzmocić? Rozglądając się dookoła widziałem każdą konfigurację. Pedały, lesbijki, wszystko połączone w kakaowe pociągi. Nawet pies, który dostał się jakoś w tłum, nie został oszczędzony i najwidoczniej mu się to podobało. A ja tylko stałem na środku zdezorientowany, gdy nagle Jurek ze sceny wrzasnął: STOP! Wszyscy zamarli i czekali na to, co powie Jurek, a on skierował światło na mnie i krzyknął: Czemu się nie jebiesz? Cały tłum zaczął skandować jego słowa. Ktoś wziął mnie na ręce i na fali zostałem zaniesiony na scenę do Jurka. Kiedy stanąłem obok niego, nachylił się do mnie i wrzasnął przez mikrofon. Pytałem, kurwa! Ty zajebany gównem śmieciu! Czemu się nie jebiesz? Kiedy kazałem się kurwa jebać! Czyżbyś nie zrozumiał przekazu? Za trudny był! Skoro nie zrozumiałeś, to ci pokażę, jak się trzeba bawić na najwspanialszym festiwalu na świecie!
Pokażę ci, kurwa, jak gra i tańczy moja orkiestra! Na te słowa kopnął mnie w kolana tak, że uklękłem. Rozpiął rozporek i wpakował mi swoją knagę do ryja po same bile, na której, daję słowo, było wytatuowane serduszko Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, głęboko do gardła, i zaczął ruchać, przy czym mówił sobie pod nosem: co roku, kurwa, znajdzie się frajer, który kurwa nie rozumie, co się do niego mówi, co w tym trudnego, jak mówię jebanie, to czas na jebanie i chuj! Po chwili wyciągnął mi kutasa z ust i spuścił się na twarz. Jego sperma była czarna. Potem dowiedziałem się, że każdy, kto zaprzedał duszę diabłu podczas wojny na Bałkanach, otrzymał taki dar od Beliara. Nie wiedziałem, co zrobić. Łzy ciekły mi po twarzy i miałem nadzieję, że to koniec. Ale słyszałem tylko, jak cały tłum skandował: Jebać go! Jebać go! To był dopiero początek mojej męki. Na scenę wszedł facet z kozą. Jurek wziął mikrofon i powiedział: Skoro nie znasz trzech zasad mojego festiwalu, to cię ich nauczę! Odwrócił się do tłumu i powiedział: Jaki jest pierwszy składnik Woodstocku? Na to tłum odpowiedział: Jebanie! Jebanie! Jurek spojrzał na mnie i krzyknął: Ruchaj kozę! Strasznie się bałem. Presja była ogromna, ale też wiedziałem, że lepiej będzie go słuchać, dlatego ze łzami w oczach podszedłem do biednego zwierzęcia, wyciągnąłem fujarę i zacząłem je ruchać. Nigdy w życiu nie przeżyłem niczego tak upokarzającego, ale reakcja tłumu była zgoła inna niż myślałem. Rozległ się okrzyk aprobaty. Oklaski. Ktoś nawet skandował moje imię, więc spuściłem się prosto w odbyt kozy i odwróciłem do Jurka, czekając na kolejne rozkazy. Jurek wziął mikrofon i zapytał tłumu o kolejny składnik Woodstocku. Tłum odpowiedział: Ćpanie! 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 Na te słowa na scenę weszło dwóch murzynów niosących skrzynię. Kiedy spostrzegł to Owsiak, mocno kopnął mnie w plecy tak, że upadłem. On sprawnym ruchem zdjął mi spodnie, drugą ręką otworzył skrzynię, która była pełna narkotyków. Było tam wszystko. Marihuana, heroina, kokaina, mefedron, był nawet słoik krokodyla, po który sięgnął Jurek. Otworzył go, nasypał sobie na pięść, a następnie wepchnął mi ją głęboko w odbyt. Zaraz po tym jeden z murzynów zrobił mi zastrzyk z marihuany w szyję, a drugi podpalił skręta z mefedronem i wpakował mi go do ust. I wtedy wszystko się zmieniło. Czułem, że narkotyki biorą nade mną kontrolę. W jednym momencie stałem się częścią tego świata. Ujrzałem żółtą, magnetyczną gwiazdę, która otaczała centralny, zielony zamek symbolizacji i żółtego, samoistnego człowieka, który mi przewodniczył.
Nagle stałem się otwarty dla innych wymiarów. Zacząłem przekraczać granice wyobraźni. Zacząłem tworzyć piękno i harmonię. Po mojej prawicy zasiadł czerwony, galaktyczny wędrowiec, a po lewicy niebieska, wiodąca moc. W jednym momencie wiedziałem, co zrobić. Wstałem, ktoś podał mi godło Polski i portret papieża. Z namaszczeniem położyłem je na ziemi, a następnie naplułem na nie i oddałem na nie mocz. Wtem usłyszałem głos Jurka Owsiaka. Tak! Odgadł ostatni składnik Woodstocku! Patrzcie, moi poddani! Zaprawdę powiadam wam! Ten człowiek uklękł, ujebany od gówna, ale powstał cały na biało! Radujmy się, że jest wśród nas! Zewsząd rozległy się okrzyki radości i podziwu, a ja już wiedziałem, jak się bawi najwspanialsza orkiestra na świecie. Jurek zgrabnym ruchem przykleił mi serduszko do czoła i zepchnął ze sceny, bo w planie po jego wystąpieniu było ukrzyżowanie małego dziecka chorego na raka, a i tak przez moje przeistoczenie mieliśmy obsuwę. To było najwspanialsze, co mnie w życiu spotkało. Od tamtego czasu nie robię nic innego, oprócz całorocznego przygotowania na Woodstock, które mi przemija na trenowaniu przyjmowania narkotyków w różnych ilościach i konfiguracjach oraz na szkalowaniu państwa polskiego i papieża Polaka.